Wolność słuchania wymaga wspierania. Patronite.pl/Radio WNET.
Wejdź na www.inpuris.pl i napisz do nas. Twoja droga do wolności zaczyna się teraz.
Teraz już mamy połączenie z Aleksandrą Fedorską, dziennikarką, publicystką, naczelną Radio Debaty. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu. Bardzo miło Ciebie słyszeć, Jaśmino, miło.
Ciebie również, Olu. No i zacznijmy od takich doniesień ze strony niemieckich mediów. Jakie tutaj są najważniejsze kwestie, które warto przybliżyć słuchaczom Radia WNET w kontekście wyborów prezydenckich?
Więc po pierwsze jest ich mnóstwo. Mnóstwo. Niemcy naprawdę rzadko relacjonują aż na taką skalę. Właściwie od poniedziałku mamy co dzień w tych takich dużych niemieckich tytułach, przyjmijmy Frankfurter Allgemeine Zeitung czy też inne media, no to mamy dziennie parę wielkich artykułów. Więc to jest właściwie główny temat dyskutowany w Niemczech. Przytoczę także jeszcze taką inną ważną rzecz. Na łamach takiej cotygodniowej, bo ona się odbywa nawet parę razy w tygodniu, konferencji niemieckiego rządu, no to temat Polski to było dobre 8 minut, więc to było bardzo wiele pytań, to jest szeroko dyskutowane, odbiło się niesamowitym echem w Niemczech, naprawdę jest co omawiać. Niemcy są niezmiernie zainteresowani tym, co się będzie w Polsce działo.
No właśnie, też pojawiła się wypowiedź jednego z niemieckich europosłów, Moritz, teraz nie jestem pewna, czy dobrze wymówię, bo to jest umlaut Kurner.
Moritz Körner, prawda?
Tak jest, tak, to dziękuję, Olu.
Moritz Körner, tak.
Dotyczące zagrożenia, jakby to trochę taki szantaż zagrożenia zamrożeniem funduszy unijnych dla Polski w związku z wyborem Karola Nawrockiego na prezydenta. Jak odebrałaś tą wypowiedź?
Ja zwróciłam uwagę na ten szantaż już dzień wcześniej, ponieważ pojawił on się już w poniedziałek w niemieckim dzienniku telewizyjnym. Tam już korespondentka o tym mówiła, że wcześniej, no, jak można było postawić na dobrą przyszłość i demokrację pod skrzydłami rządu Donalda Tuska, to można było powierzyć Polsce i otworzyć możliwości tu pieniędzy z KPO, a w takich warunkach no, nie wolno do tego dopuścić. Więc ta myśl moim zdaniem jest czymś bardzo podstawowym. Niemcy wiedzą, że to jest taki bat na Polskę, który już wcześniej przecież był stosowany i teraz to jest taka, no jakby, no, właściwie oni są przyzwyczajeni właśnie do takiego działania i teraz zostaje to uruchomione.
I teraz to zostaje uruchomione. To jeszcze podpytam o to, jak mogą układać się relacje między nowo wybranym prezydentem Karolem Nawrockim a niemieckim rządem. On już kilka razy w taki konkretny sposób mówił o tym, że chciałby prowadzić bardziej podmiotową politykę, że nie chce, aby Polska była jakby tym podnóżkiem Niemiec i w kontekście politycznym, ale też gospodarczym. Czego ty tutaj się spodziewasz?
Ja chyba Państwa zaskoczę moją wypowiedzią, że to będą bardzo dobre relacje, bo wygląda też na to, że z jednej strony media poprzez media się straszy, poprzez takie wypowiedzi, ale z drugiej strony ta rzeczywista, autentyczna praca polityczna moim zdaniem wróci z powrotem do swojego porządku, że strona niemiecka będzie wiedziała, co oczekiwać od Polaków i vice versa. W ostatnich 2 latach to było trudne, bo wiele rozmów było takich niejasnych. Polscy politycy mówili stronie niemieckiej jedno, a na polu tutaj naszym polskim mówili drugie. To było dwulicowe i także dla strony niemieckiej wtedy niejasne. Moim zdaniem to się z Karolem Nawrockim tak nie uda. Będzie po prostu konkret i to w takich przy rozwiązywaniu jakichś zagadnień, czy w kontekście konkretnych decyzji łatwiej jest współpracować z partnerem, który jasno mówi, co chce. I Karol Nawrocki jest takim partnerem. Wiadomo, co należy wtedy od Polski oczekiwać, jaka jest pozycja Polski i już poza tym całym szmerem i poza tym całym światkiem medialnym i wylewem słów, z którym mamy przecież teraz do czynienia, ta prawdziwa praca polityczna, ona będzie przez tą formę teraz w moich oczach łatwiejsza i konkretniejsza. Drodzy Państwo, w takich rozmowach pozakulisowych, które prowadziłam w ostatnim roku, właśnie w rozmowach z niemieckimi partnerami, to no, były już, jak już przestałam nagrywać, jak wiadomo było, że rozmawiamy już tylko na ofie, nieraz usłyszałam pewną tęsknotę za konkretem ze strony polskiej. Niestety rząd Donalda Tuska nie był konkretny w stosunku do swoich partnerów. Kluczył, nie miał własnej pozycji, bardzo często ją zmieniał i argumentował na przykład, no my nie możemy tak i tak się zdecydować, bo mamy zaraz wybory, my mamy zaraz wybory. Strona niemiecka była już od dawna bardzo tym zniecierpliwiona i odbierała polskich polityków, szczególnie co chodzi o tą dyskusję wokół granicy. Uważała także, że jest to forma takiej gry dwulicowej. I wtedy także niemieccy partnerzy nie wiedzieli, na czym stoją, a w polityce, także relacjach międzynarodowych musi być przecież coś, na czym możemy się oprzeć. I no, mi się zdaje, ja na pewno <laughs> to nie jest popularna wypowiedź, ale pozwolę sobie po prostu na nią, także ponieważ mam wgląd w taką tą praktyczną stronę polityki, mi się zdaje, że podejmowanie decyzji, takich tych ostrzejszych, ważniejszych decyzji będzie nawet łatwiejsze.
<clears throat> To byłby dobry prognostyk. A teraz wrócimy do tematu związanego z nielegalną migracją. Napisałaś na dawnym Twitterze, na swoim X-ie, masowe wydalenia migrantów z Niemiec do Czech nabierają na sile. I jeszcze dodatkowo niemiecka kronika policyjna. Jakie tutaj mamy informacje na ten temat?
Jak Państwo z pewnością wiedzą, no to ja obserwuję tą sytuację na granicy na wielu poziomach. Są mieszkańcy po stronie polskiej i niemieckiej, którzy po prostu są świadkami pewnych sytuacji, mi to przekazują, ale jednym z moich źródeł to są faktycznie po prostu wiadomości. Na całym odcinku tej granicy są przecież stacje policyjne i one wydają różne komunikaty. Tych stacji jest całkiem, całkiem sporo. I zwróciłam uwagę na taką stację policyjną, która jest bardziej położona na południu, to znaczy chodzi tu wtedy o ten odcinek granicy niemiecko-czeskiej, przepraszam Państwa, niemiecko-czeskiej. I tam zwróciłam uwagę po raz pierwszy, mówiono tu o 15 wydaleniach, nastu wydaleniach w skali 2-3 dni. To jest jednak liczba, która dotychczas tak nie padała. I tu byłam zdziwiona, dlaczego mamy tu nagle takie zjawisko. I polecam Państwu właśnie śledzenie tych wydarzeń na granicy także lokalnie, bo to daje nam wgląd w takie praktyki i mechanizmy na tej granicy, które dzieją się stricte w tych małych miejscowościach przygranicznych. I wtedy obserwując te wydarzenia takie lokalne, na przykład w jednym małym punkcie granicy, możemy sobie przełożyć i możemy wnioskować, co się dzieje na granicy w tej dużej skali. I właśnie tu te lokalne kroniki policyjne są z mojej perspektywy idealnym źródłem. Staram się je śledzić codziennie.
No właśnie, bo też pojawiły się informacje dotyczące trójki Somalijczyków, którym służby odmówiły jakby wjazdu z Polski. Tutaj niemiecki sąd rozstrzygnął sprawę tych trzech migrantów z Somalii. Chodziło o kobietę i o dwójkę mężczyzn skontrolowanych we Frankfurcie nad Odrą podczas kolejowej podróży. Somalijczycy złożyli wniosek o azyl, po czym zostali odesłani właśnie do Polski. Według sądu Policja Federalna, odmawiając im możliwości wjazdu, argumentowała, że do Niemiec przybyli oni z bezpiecznego kraju, ale sąd nie zgodził się z taką argumentacją. Jakie to może stanowić wyzwanie dla rządu pana Merza?
Szalone. Szalone. Od 20 godzin w Niemczech właściwie bardzo ostro się o tym dyskutuje. Bardzo, bardzo ostro i tu dochodzi do pewnego zderzenia lewej i prawej strony. Mimo tego oczywistego orzeczenia, no bo ponieważ to jest niezgodne z prawem, aby wydalać osoby wnioskujące o azyl. To jest absolutnie niezgodne z prawem. Wszystkie moje źródła prawnicze, także moja rozmowa z Oskarem Kidą na ten temat, świadczyły o tym, że jest to decyzja strony niemieckiej absolutnie niezgodna z prawem. To była tylko kwestia czasu, aż jakiś sąd to po prostu stwierdzi, bo to jest namacalne. Nie wolno wydalać człowieka, który korzysta ze swojego indywidualnego prawa do azylu. I tak się stało, względnie szybko to poszło, ale drodzy Państwo, to jest niesamowite, co na to mówi niemiecki <laughs> minister spraw wewnętrznych, a potem także kanclerz, bo sam Friedrich Merz się na ten temat wypowiedział. Oni mówią, że będą to robić dalej. Że sąd, że jest to tylko orzeczenie dotyczące akurat tego przypadku. Oni nie widzą przełożenia na całą sytuację, będą dalej nie trzymać się prawa, będą prawo, tu wchodzi właśnie o prawo europejskie i oni będą je dalej łamać i nawet oficjalnie to mówią, że zamierzają to kontynuować mimo orzeczenia. A teraz może interesujące z punktu widzenia nas, mediów, Jaśmino, to było dla mnie taką zagadką, no bo Krótko po tym orzeczeniu między dziennikarzami wysyłano sobie takie info, takie ala ploteczki. Znamy to też z naszego polskiego podwórka, prawda, że czasem coś jak ogień <laughs> idzie. I drodzy Państwo, to były takie informacje, takie właśnie ploteczki, żebyśmy zwrócili uwagę na to, że ten sędzia, który to orzeczenie, który no, orzekł w tej sprawie, że to na jego tam właśnie portalu, na koncie X jest dużo wpisów pro Partii Zielonych, że on jest politycznie skrzywiony. Dostawałam też takie informacje, że tu trzeba sprawdzić, jaką rolę odgrywały jakieś grupy promigracyjne i zwrócono nawet uwagę na taką naprawdę faktycznie kontrowersyjną grupę pro Asyl. Miałam z tą grupą styczność, faktycznie nie pasowała mi, to muszę przyznać. I kursuje także na przykład taki filmik, gdzie mężczyzna ewidentnie z wyglądu z Bliskiego Wschodu mówi jakby do tych migrantów, ale mówi w języku niemieckim, że on im pomoże, że on już ma taką metodę, żeby jak są w niebezpieczeństwie wydalenia, to są takie możliwości prawne, takie różne mechanizmy, które on ma opracowane, że on im pomoże i on ich wybroni. Więc takie rzeczy były nam, byliśmy tym podsycani. No i faktycznie ukazał się dzisiaj w tabloidzie także taka właśnie wypowiedź ministra spraw wewnętrznych, że kwestia orzeczenia jest jakoś niejasna.
Mhm.
Do końca nie wiadomo, jest taki szmerek. To znaczy, że oni chcą no, wywołać takie wrażenie, że orzeczenie jest stronnicze.
I pewnie to jest temat, do którego też będziemy wracać i na antenie Radia WNET, i na antenie i w Radio Debata. Bardzo serdecznie dziękuję. Aleksandra Fedorska, naczelna Radio Debata, także współautorka podcastu Świat bez makijażu, dziennikarka, publicystka była gościem Poranka WNET. Dziękuję, Olu, za rozmowę.
To ja Państwu bardzo dziękuję. Dziękuję Tobie. Miłego dnia.
Miłego dnia również i pozdrawiamy wszystkich słuchaczy Radia WNET, także z Poznania. Drodzy Państwo, półmetek pierwszej godziny za nami. Za kilka chwil rozmowa z panem Michałem Karnowskim i tutaj wrócimy do polskiej polityki.
Wejdź na www.inpuris.pl i napisz do nas. Twoja droga do wolności zaczyna się teraz.